Dzieci z panią Jolą będą robić pierniczki. Przedszkolaki założyły fartuchy, panie przygotowały wszystko i już można zaczynać pracę. Najpierw do miski trzeba wrzucić wszystkie potrzebne produkty. Mąkę, jajka, cukier, przyprawę do pierników, śmietanę i miód. Każdy chciał ciasto ugniatać, zagniatać, ściskać, przewracać, więc przedszkolaki czekały cierpliwie na swoją kolej. A gdy było już gotowe, panie rozdały dzieciom po kawałku. Każdy przedszkolak miał przygotowane miejsce do pracy, nawet podpisane. I już można zaczynać wałkowanie prawdziwym wałkiem. Ciach, mach! I już placek gotowy. Nie może być ani za cienki, ani za gruby. Musi być w sam raz. Zaczynamy wycinać pierniki foremkami o różnych kształtach. Ale ładne foremki. Gwiazdki, serduszka, półksiężyce, choinki. Ładne będą pierniczki, cieszyły się dzieci. Na tacach przybywało pierniczków bardzo szybko. Ho, ho, prawdziwa fabryka pierników. Pierniki gotowe. Można je zanieść do kuchni. Dzieci nie mogą same włączać piekarników, bo można się przy tym poparzyć. Pamiętajcie! Gdy pierniczki się piekły, pani Jola przygotowała wszystko, co jest potrzebne do ozdabiania. Rodzynki, czekoladę i kolorową posypkę, no i polewę. Pierniczki wystygły i już przedszkolaki zabierają się do pracy. Trzeba polać polewą i ozdobić. Ale jak? Tak, jak się komu wymarzy. Ciężko się zdecydować. Dzieci robią piernikowe smakołyki. Można je będzie powiesić na choince albo zjeść ze smakiem. I wiecie co? Dzieci zrobiły je dla was, dla domowych przedszkolaków. Na zdrowie, na święta, na szczęście.
Zobaczcie, co wam przyniosłam.